Witamy Państwa serdecznie w firmie Rolmako. Ja nazywam się Kamil Pawlak i w najbliższych tygodniach razem z moim kolegą Damianem będziemy mieli przyjemność zaprezentować Państwu ofertę naszych maszyn uprawowych.
Siedziba naszej firmy znajduje się w Psarach Małych koło Wrześni. To tutaj powstają maszyny, które wysyłamy na cały świat.
Nasza firma specjalizuje się w projektowaniu oraz produkcji urządzeń do bezorkowej uprawy gleby. Ponadto posiadamy bardzo szeroką gamę kultywatorów oraz bron talerzowych przeznaczonych do ultrapłytkiej uprawy gleby.
Chcielibyśmy Państwa zaprosić na cykl nagrań, w których przedstawimy Państwu sylwetkę naszej oferty.
Prezentacje poszczególnych urządzeń uprawowych naszej produkcji będą pojawiały się regularnie na naszym kanale YouTube, do którego subskrybowania już dzisiaj Państwa zapraszamy.